Siema, jestem Kamilkime i są ze mną.
Grubcio.
I Krzysiek.
I dalej nawalamy w SimCity.
Ej, słuchaj,
I graliśmy poza odcinkiem.
no trochę grzejś.
Mnóstwo kupujących przyjeżdża codziennie samochodami z Czarnobyla.
Ej, słuchaj, Kamil... Co z Maxa, ja jestem białobyl.
No coś chciałeś powiedzieć.
Ej, słuchaj, jak się sadzi te parki naturalne, w sensie lasy, to to podwyższa wartość terenu?
Las?
To wciąga zanieczyszczenia.
Nie. A już magazynie.
Aha, i to spoko.
Kamil, opowiedz o mojej katastrofie i co by się prawie stało.
Tak, u Maxa były meteoryty.
No.
I o mało nie rozwaliło elektrowni termojądrowej. U mnie było tornado, jak widać wymiotło mi kawałek. Ale dobrze, bo i tak chciałem tu lotnisko postawić. Więc nic wielkiego się nie stało.
No nie, tylko zabijesz 600 tysięcy ludzi. Dobra, 600.
Nawet tyle nie było. I co? Coś tutaj robiliśmy. Niedużo. Ja się tylko wzbogaciłem o jakieś
No co? No, Kamil wysłał mnie tam 250 tysięcy przez Maxa i Maxowi 300, bo mu tam coś pomagał.
kilkaset tysięcy.
Ale generalnie się rozwinąłem, bo zarabiam 7500 na godzinę.
No to generalnie to ja buduję lotnisko.
A po co ci lotnisko?
A ja?
Zobacz.
No ja zaraz walnę jeszcze jedną wielką straży.
Mogę postawić szkołę.
Właśnie miałem się szkołą zająć. To najpierw wielka jednostka, czy... Najpierw wielka jednostka. Tylko gdzie? Tu nie. Tu przy szpitalu to się potem wszystko pomieści?
Nie mamy zgonów.
Pomieści się.
0, przestępczości 1, pożarów 1.
Tak.
A, się udrapałem. O, ja nie mogę.
Okej.
Udrapałeś się, Kamil?
Tak, w dziąsło.
Wyłączamy jednostkę straży. Czym? Chipsem?
Nie, paznokciem. <laughs> Nie
Co?
Boże święty.
pytaj.
Ja nie chcę wiedzieć, co ty robisz, Kamil, naprawdę, wiesz, bo...
Nieważne, <laughs> powiedzmy, że się udrapałem. I mnie boli jak cholera.
Kamil...
To wystarczy, co nie?
What?
I budujemy jeszcze atrakcję turystyczną.
Kamil?
Ej, kto ma z was uniwersytet? Ty, Max?
Nie.
A ty miałeś chyba uniwersytet? Czy ty miałeś akademię?
Nie. Ja mam szkołę. Ja mam akademię, znaczy się. Ale akademia ci...
To kto ma uniwersytet?
Ja nie.
Nikt. Nikt.
No to ktoś ma, bo widzę, że jest.
Nie.
No to tutaj ktoś musi mieć z naszego regionu.
To ktoś z tych gości ma. Ale moglibyście ten... Postawić uniwersytet. Fajnie by było.
No to ja dla ciebie.
A wiesz, jakie to są koszty?
Nie. Ja wiem, to jest drogie.
W pełni rozwinięty uniwersytet chyba 8000.
No, bo Kamilowi mówiłem kiedyś.
Który postawił z was lotnisko?
Ja zresztą sam kiedyś miałem.
Max? Kamil?
Ja.
Który z was postawił lotnisko? No bo mi się właśnie pojawiło, że mogę lądowisko śmigłowców gaśniczych postawić, ale nie stawiam.
No mówię, że ja.
Na razie zostawię tak jak jest, bo jest zero spalonych
Chcą biuro Progressive, tak? Niech spadają.
Okej. A dołożę im jeszcze w sumie jeden garaż.
A nie no, 10 tysięcy w sumie za wybudowanie biura Progressive?
Panie, bo to jest dobre finansowanie. Biuro Progressive.
Mam zajezdnię w ogóle autobusową? Tak.
Kamil nie wie, co ma. A, to jak tam u tych dupków? No, idzie nam świetnie.
Ja w ogóle ten... Na początku się rzucali do mnie, że chcą...
No i właśnie tak.
Muszę edukację trochę polepszyć, poprawić w sensie.
Kto się bawi czymś?
Tam coś robię oczywiście, albo osoba, która jest wyciszona.
A co ty masz do osoby...
To nie ja.
Aha. Co ty masz do osoby, która jest wyciszona?
A nie, no myślałem, że to ona.
Która powinna być wyciszona.
No właśnie! To dobre określenie, Kamil.
No ale nie jest i co? I...
No nie mogę. No przecież go zabiję.
<laughs>
To Max, wywal go.
Nie.
Tak, i jest z nami jeszcze cichy w rozmowie.
Mówiłem, żeby go wywalić.
Co?
Mówiłem, żeby go wywalić, to Kamil, nie, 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 on nie będzie przeszkadzał.
Mówię, że jest z nami jeszcze cichy w rozmowie.
Kamil nagrywa z playbacku.
<laughs>
Max, wykop go.
<laughs> Nie!
Ja cię błagam.
Żartowałem. Nie, nie, już nie będę.
Ostatni raz nagrywamy, kiedy cichy jest skąd chociaż nie powinien być.
Mówiłem, żeby go wywalić.
Tak, Krzysiu, zwracam honor.
Ostrzegałem. To nie, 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 on będzie grzeczny na pewno, nic nie zrobi.
Krzychu, nie zwracam honoru.
Dobrze, ale ty jesteś Maxem.
Bo to ja mu kazałem.
A no tak, to jego wina.
Dobra, tak więc ja się z powrotem wyciszam.
Niespodziewany gość. A jest ten kolejny, a jest ten wolny talerz jak w Wigilię?
<laughs>
Serio? Krzyk bez takich tekstów, co?
Ale no co, no, czy ja coś złego mówię, no dobra, wtedy na bilardzie to może było lekkie przegięcie.
Krzychu, nie opowiadaj, bo będzie wpierdziel.
Lekkie. Lekkie przegięcie.
No ej, Max, powiedziałbym ci coś, wiesz.
Ej, wiecie co zrobię?
Pogadamy po odcinku.
Zobacz na nagraniu.
Pod koniec serii zrobię elektrownię jądrową i zrobię, żeby wybuchła.
Tak, to będzie wielkie zakończenie, co nie?
Mhm.
To powinno być zakończenie serii.
No.
Takie.
No.
Dlaczego?
A dlaczego nie?
Nie no, ja jeszcze nie chcę kończyć tej serii, no. Co ty?
Co, bo hajs ci się nie zgadza, tak?
Ej, fajnie, jest 19, ładnie świeci słońce, ale pewnie działamy na zasilaniu akumulatorowym. No pewnie!
<laughs> No tak mówi, jest 19, w tym momencie spojrzałem na zegarek, kuźwa, nie no, jest za 10 dziewiąta. Ale dobra. Dawaj, Max, budujemy międzynarodowy port lotniczy.
To ja się wyciszam.
No, nareszcie.
Albo nie.
<laughs>
Jak się nie wyciszysz, to Max cię wywali.
Ta, już to widzę, jak go wywali.
Dobra.
To ja go wywalę.
Ty możesz tylko, Kamil, dodawać.
I chuj!
Dobra, to ja nagrywam sam. Chyba że... Czekajcie chwilę. Powiem tak, wywalimy z rozmowy. Więc ten odcinek będzie tylko przez kawałek z nimi. I gdzieś wybuchło. Po hazmacie. I spadły mi dochody. I teraz ja bym chciał wiedzieć dlaczego. Uff. No nie. No nie mogę. No nie mogę! Spamują mi. Czekajcie chwilę. Bo oczywiście znowu mi coś piszą. A, Max dzwoni z Krzyśkiem. Ta.
<gasps> Aż się zakrztusiłem.
Zabawne, naprawdę.
Tak więc dalej nagrywamy z nimi. Już miałem nagrywać sam.
Solo? Serio?
Mhm.
A co powiedz jeszcze raz?
To Krzychu wywal go, bo on chciał nagrywać samemu, więc...
Na to są duże wydatki. No nieważne. W końcu jestem bogaty.
Ile masz?
Prawie 800 tysięcy.
Ja się utrzymuję na 200 i ciągle jeszcze dokupuję nowe rzeczy. To jest fajne.
To ja zrobię taki konkretny upgrade miasta.
Ja najwięcej wydaję na kształcenie. Mam nadzieję, że się to opłaca.
Krzychu, powiedzieć ci, ile wydaje na megawieżę?
No ile?
25 tysięcy.
Dobrze, a jakie masz zyski?
5 tysięcy. Bo dokupiłem jak debil po 4 helikoptery do każdego.
Do każdego czego?
No do komisariatu policji, do wielkiej jednostki.
No to... Dobry dowcip.
Znowu pożar hazmat. Nie. A tam mam to gdzieś. Wcześniej 7 zgonów to było dużo, teraz jest 9 i jest na żółto, że jest średnio.
Ja u mnie jeden. Jedną da. Zgonów mam 0, przestępczości 1 i spalone budynki.
Jak wy to robicie, że macie tak mało przestępczości?
Nie wiem. Karetka z miasta Czarnobyl.
Po prostu
Karetka z miasta Czarnobyl gna na ratunek. Nie wiem, czy chcę, żeby ona przyjeżdżała.
nie martw się, napuszczę tylko na ciebie zombie.
No właśnie. Niska wartość gruntu. Gówno, prawda?
Pożar. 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 Wartość niska. Pożar. Pożar. Pożar.
Dlaczego jest tak...
Pożar. Pożar. Pożar.
Kamil!
No ja nie mogę. Co?
Uspokój się.
Liczę tylko budynki, które się spaliły.
Pożar, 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 pożar.
Denat i Turat. Firma się nazywa.
Za dużo przestępstw. No wiem, że za dużo, staram się. Tak, wiem, że za dużo. Znowu się staram.
Krzychu, przykro mi, ale w moim mieście chemikalia Krzysia zbankrutowały.
Serio? Czemu?
I postawiłem na nich fabrykę Omegi.
No dzięki, miły jesteś.
O nie!
Bo ten Max miał tak...
Ja bankrutuję!
Max miał firmę, która się nazywała... Jak? Jak?
Chemikalia Krzysia.
No.
A ja bankrutuję.
Ile?
<laughs> Minus 1000?
No, dobra, no to koniec serii, kończymy.
Nie, pociągnę trochę, już tylko minus 200. Tylko minus 100.
Czemu tak mało prądu? Ej, czemu mam tak mało prądu?
Już znowu zaczynam wychodzić na plus.
Bo jesteś do dupy.
O, jest napad w toku w jakimś sklepie, tego rozwalę.
<laughs>
No pewnie.
Z wody to mam w pizdu, mam pompownię. Pompownię i wieżę ciśnień. Co nie wiem.
Dobra, to ja poczekam do 20.
Ale jest 20:57.
Boże, no w SimCity. Tacy się czepiasz.
Kamil, która u ciebie jest godzina w SimCity?
8 rano.
12.
U mnie jest 8 rano.
To się nazywa strefa czasowa, Krzysiu.
Krzychu, ty jesteś z <laughs> innej strefy czasowej.
Z innego strefa czasowego.
Tak! Z innego strefa ja jestem. Tak, Max, to prawda. Nie, nie zbuduję wielkiej archeologii. Ja pierdzielę, odwalcie się od tego. Co za debile. Co, a ci co chcą kolei, nie zrobię wam kolei. Nie
A ty menda
Kamil,
zrobię
jesteś, Krzysiu. No.
Co?
Tak, Max?
niby byśmy mogli zrobić ten międzynarodowy port lotniczy.
Ale chyba walnę tramwaje. No, chyba zrobię tramwaje, tak. Tylko najpierw bym musiał zupgrade'ować drogi.
Ale nie wiem, czy przypadkiem farma słoneczna nam się bardziej nie przyda.
Na pewno trzeba odkryć. Znaczy zbadać.
Uniwersytet ze szkołą nauki w regionie.
Do szkoły nauk chyba.
Nauk, nauki. Pff, jeden pies.
Dobra, gdzie jeszcze tą drogę trzeba zupgrade'ować? Żeby ona tak mniej więcej całą...
Ho, 10 tysięcy wypłaty już się szykuje. Hehehe.
8 tysięcy się wypłaty. 8 tysięcy wypłaty już się szykuje.
Panie. 11, 12, ja się nawet tego odcinka nie wrzuciłem.
A z czego?
Z YouTube'a.
Tak, tak.
<laughs> Jeszcze nawet tego odcinka nie wrzuciłem. O, już 20. Fiu.
No, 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 no. 20 to ty masz w swojej dupie.
Zobaczysz sobie na odcinku, z czego ja ciągnę teraz hajs.
Z turystyki.
Mhm. Shakespeare's Globe. Krzysiu się podobno do Londynu wybiera.
No bo się wybieram.
No to do teatru Szekspira.
Nie wiem.
Jak nie?
Może.
Być w Londynie, nie być w Shakespeare's Globe? Tak jak być w Warszawie i nie być w Zamku Królewskim nigdy.
A to tutaj jest? Ja nie byłem.
No ja byłem raz w życiu.
Serio.
No a trochę długo tu mieszkam.
No ej, ale to jest najlepsze, że mieszkasz tyle w Warszawie, ja byłem w Zamku Królewskim chyba dwa razy. No, ja byłem dwa razy.
Nie no, może byłem ze 2-3 razy. Nie wiem, no ale nie byłem aż tak dużo. No wiesz, no jak się siedzi, no to co? Będę po muzeach chodził. W większości byłem przynajmniej raz. No ale co tam się zmienia w tym muzeum? Albo w takim Zamku Królewskim. No Zamek Królewski jest muzeum, jakby nie powiedzieć.
No, Zamek Królewski jest taki sam już od paru... Już od wielu lat, więc...
Mogły być zabytek elektrownia w Czarnobylu albo nie wiem. Albo coś z Czarnobyla.
<laughs> Elektrowna w Białobylu.
Bo moje miasto się nazywa Białobyl, takie wytłumaczenie dla widzów, bo ludzie nie ogarniają, bo nie powiedziałeś.
Może. A nie można tworzyć własnych budynków? Można się własnych dodatków?
Ale o co chodzi?
No można by zaprojektować na przykład w jakimś 3D Maxie. Zabytek elektrowni w Czarnobylu.
No nie można by, no bo hello, SimCity jest online.
No i?
Co? Czemu brak ropy naftowej?
No i co z tego, Krzysiu, że SimCity jest online?
Okej, tu nie pociągnę.
Krzysiek, co z tego, że jest online?
No to przecież inni tego nie pobiorą.
Boże, jako dodatek to zrobić.
No ale po co inni mają?
DLC. Do pobrania.
No może i tak. No chyba, że do pobrania.
Kamil, wiesz co postawię?
Co?
Lol, smoleonów nie ma.
Postawię cerkiew Wasyla Błogosławionego.
Błogosławionego, czytaj Kreml chyba.
Znaczy, Kreml to jest cały ten zbiór budynków.
Yeah.
No super zero spalonych budynków dziennie, a strażacy się plują. Co za naród, ja nie mogę.
Arc de Triomphe, a po co mi to? Łuk. Queen Cantiare. No cholerę mi to wszystko.
Ile już nagrywamy?
Nie wiem, ze 20 minut. O, Kölner Dom. Gmach opery z Oslo. Gmach opery w Sydney. Zamek Królewski. Pomnik Waszyngtona. No a co to komu? Willis Tower. Cerkiew Wasyla, tam Statua Wolności.
Dobra, nie klnij.
Rondetarn. Krzywa wieża z Pizy.
Słucham, słucham?
<laughs>
Krzywa wieża z Pizy.
Słucham z czego?
Z Pizy!
Mogę powiedzieć, z czego ja znam wersję?
Wiem, z czego ty znasz. Nie, nie mów.
Czemu?
Bo to mój odcinek.
Krzychu czuje się smutny. Krzychu jest smutny przez Kamila.
Czemu? No, to prawda.
Zły Kamil.
Co ja, pies?
Kamil aport. Aport Kamil. Kamil aport.
Ty, Kamil, daj głos.
Kamil. Kamil.
<laughs>
Kamil daj. Kamil daj hajs.
To mnie zawsze rozwala. <laughs> Kamil, daj hajs.
Kamil hajs. <laughs> Kamil hajs. Kamil. Kamil hajs. Kamil.
Nie.
Kamil do cholery.
Ło, ile pożarów! Ale jakie fajne. Takie w wysokich budynkach.
Fajny jesteś.
Jakie?
O, ile pożarów, ale jakie fajne.
Oj, mam problem z energią, z prądem. Ej, słuchaj Kamil, weź sprzedawaj prąd.
Ha! Ha, ha, ha.
Weź, ty masz taką nadwyżkę, Kamil, nie bądź piczką.
Wiecie co ja postawiłem? Postawiłem Kolner dom. Jakiś kościół postawiłem.
To jest z tej, z kolonii. Tylko nigdy nie pamiętam, co to znaczy to dom. A, bo mi nigdy nikt nie powiedział, co to znaczy. Właściwie. A nie mam słownika polsko-niemieckiego. Nie, to nie jest kościół. Chyba jakaś katedra. Bo kościół to jest die Kirche.
Dobrze, nie szpanuj, okej?
Nie no, mnie zainteresował.
Ja już tak mam. Mnie ktoś zainteresuje, to ja nie dam sobie spokoju, dopóki ten.
Hajs dawać, murzyny głupie, który...
Nie wyzywaj od murzynów rasistów.
Dobra. Fucking white man.
Ja tak z kolegą, co nie? Tak uznaliśmy, że jak nyga to jest czarność, co nie? Że to jest obraźliwe. A oni mogą tak do siebie mówić, to ciekawe jak jest biała z taką obraźliwe, co nie? Tak kombinujemy, kombinujemy, wymyślimy, że fucking white man. No i się przyjęło.
Fajnie, nie ma innych tematów do rozmów.
Ale no to nie jest jakiś wredny, to nie jest wredny, wyzywa, jest rasistą.
Ale potem to do mnie się YouTube przyczepi.
Wyzywa... Dobrze, ale ja się przyczepiłem do niego, bo jest głupim rasistą.
Ale to nie nasza wina, Kamil.
Wcale nie twoja.
YouTube nie umie. Nie rozumie po polsku. <laughs> Żartowałem.
Nie ogarniam, o co chodziło, ale dobra.
Co? Co? Co?
Gówno.
Twoje?
Nie, twoje.
Aha.
Bardzo inteligentna rozmowa, panowie.
Myślałem, że twoje.
Wiem. No, to idę w turystykę.
Tak. Ej, czemu mi prądu brakuje do jasnej ciasnej?
Ty i turystyka, Kamil?
Ej, jak się mówi do jasnej ciasnej, to mówi do jasnej wąskiej. Albo do ciemnej wąskiej.
To mów do jasnej wąskiej.
Do ciemnej wąskiej będę mówił.
O, ja im kościół zburzyłem.
<laughs> Nawet o, ja im kościół zburzyłem.
Dobra.
Antyklerykał, twoi koledzy mieli rację.
Postawimy meczet.
<laughs>
No co?
I ci? Boże święty, pożar hazmat?
Parking przy meczecie?
Chemikalia Krzysia wybuchły! Boże święty!
<laughs>
Boże święty, katastrofa, dosłownie katastrofa!
Ja tu o meczecie, tamten o Boże Święty. No ja nie mogę.
O Boże święty!
<laughs> O Boże Świętym.
<laughs> Czekaj, ja już chyba mam meczet jeden. Nie, ja mam świątynię.
Bo nie o czym my rozmawiamy, potem się do mnie przypieprzy Piotrek. No nieważne.
Pozdrawiam Piotrka!
Nie, on tego nie ogląda.
To jak się do ciebie przypieprzę, jak nie ogląda tego wideo?
Bo mu Kuba powie.
To mu też powie, że... Pozdro.
Niedobory pracowników, nie ma kto pracować w meczecie.
Lol. W ogóle ten... Postawiłem meczet i obok się zrobiła nagle smutna buźka. Serio! Tak miałem na początku. Ten brodaty gościu, co nie?
Wiem, mówiłeś w ostatnim odcinku.
Tak mówiłem?
Tak.
No to było genialne.
Duży budynek.
Przypominam, że wypieprzyłem tylko to, gdzie mieszkacie. Już miałem <laughs> powiedzieć dokładną nazwę miejscowości.
<laughs> To byśmy się znowu wypipczyć.
Wiem, ale mi się nie chce.
Chemikalia Krzysia poszły się walić.
No właśnie. Co jest? W tej megawieży jakieś problemy.
Taki fajny, duży budyneczek. Muszą buchnąć.
Aha, te apartamenty w ogóle nie wiem dlaczego zamknięte. Podobno przez burmistrza. Ci więcej sklepów albo się stąd zabieramy. A na poziomie...
Jezu, ej, ja usłyszałem coś innego.
<laughs>
Kamil, wiesz co?
Domyślam się.
A, Max, może powiedz, bo ja wiesz, nie jestem pewien, czy ja dobrze to usłyszę.
Nie, po odcinku.
Aż tak bardzo chcesz?
Wiesz co, no...
Po odcinku. Max potem się do ciebie przypieprzą znowu.
Ciekawe kto.
Mam ich w dupie cichy?
Ale wcześniej to nie był Cichy. On jest drugą osobą, która to napisała.
A, wcześniej to był jakiś...
Tak nie wiem, czy zrobić centrum recyklingu i potem...
Ci tutaj gadają, że nie ma sklepów, a na poziomie handlowym potrzebujemy więcej kupujących.
No, to jest logika SimCity. W ogóle...
Fuck logic.
Fuck logic.
Wiecie, czego się dowiedziałem? Że bankrutuję.
A nie, ja się utrzymuję z dobrymi zarobkami i chcę teraz postawić centrum...
Jestem minus 5000.
A to super, tak, Max.
Jestem plus 2800. 280.
Jestem plus 5000.
No tylko, że ja mam milion na koncie.
Ja mam 62 tysiące i zaraz jebnę centrum recyklingu. I skład handlowy i w ogóle.
Spoko.
I będę sprzedawał plastyk. Sprzedam plast! Boże święty, pali się!
Sprzedaj siebie.
Pali się!
Co, plastik?
Pokoje, kwasek, pali się!
Co kwasek?
Już mi nie idzie. Dobra, to by było dzisiaj na tyle.
Dawaj, Kamil.
O co chodzi?
Kamil, tak coś mi nie idzie. No to na tyle.
No bo mi nie idzie. Zresztą i tak zaraz już trzeba kończyć. Zaraz już.
A ile już nagrywamy?
To zaraz czy już, bo nie wiem.
No będzie z pół godziny. Spadaj.
Ile już nagrywamy, gościu?
Pół godziny.
No i fajnie, tam tak zawsze ten trwają odcinki twoje.
No. I to by było na dzisiaj tyle.
Kamil, zobacz moje miasto.
Zobacz moje miasto.
Przerywa mi go.
Nie.
Zobacz moje miasto! Zaraz mu walnij.
Czyli to mój internet.
O, kamień.
No tak, to tym bardziej by było dzisiaj na tyle.
Dobra. Ej, wy nie macie uniwersytetu, mówiliście?
Mhm.
Nie.
Tak więc to by było dzisiaj na tyle. Mówię to już chyba po raz 10.
Trzymajcie się i pa.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
No, siema.
Ta siema.
Uhuhu.